Siemaneczko, z tej strony ja, Kuba Koki, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. To jest druga część. A dzisiaj dokończymy sobie ten domek. Ogólnie to jest y, chyba moja tradycja, że buduję domki właśnie jakby w pierwszych filmach. Jak zaczynam YouTube'a, to pierwszy odcinek to budowałem w tej dziurze, w drugim jakby serii też budowałem w dziurze, a w tej wersji no to w pierwszym odcinku nie robiłem dziury, bo chociaż no robiłem jakąś dziurę, ale, ale nie robiłem jeszcze tutaj domu. A to dlatego, że była tutaj wioska, którą widzicie teraz w tle. No i zanim jeszcze zaczniemy, to chciałem przeprosić za to, że wczoraj film nie wszedł, ponieważ no po prostu ponieważ nie miałem za dużo czasu, bo po prostu miałem inne rzeczy do załatwienia, do tego jeszcze jeszcze jak już wszystko załatwiłem, to już byłem zmęczony i nie miałem czasu na nagrywanie i jeszcze i w dodatku jeszcze nie miałem lepszego dnia, więc po prostu wolałem nie nagrywać. Próbowałem coś, ale no po prostu nie wychodziło, więc mam nadzieję, że zrozumieliście. Oczywiście też zachęcam was do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć żadnego filmu. Oczywiście też polecam wam skomentować film, na przykład oceniając lub pisząc, pisząc propozycje na inne filmy. A teraz zapraszam do oglądania. Zombie, no uciekaj stąd, uciekaj, idź sobie, idź sobie, idź, no idź, nie chcę cię. Idź sobie, idź, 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 idź. Kurde, zginąłem no drugi raz. Normalnie no to jest jakiś fail po prostu. Na początku miałem super faila, bo zamiast wyłączyć gry, to dałem pauzę, no i po prostu zginąłem w tym miejscu i straciłem wszystkie przedmioty. Właśnie, tutaj byłem, no i wszystkie przedmioty straciłem. Idź sobie, nie chcę cię. Tutaj nawet widziałem, że jabłka było, ale potem zniknęło. Naprawdę to był jakiś dramat. Naprawdę jestem, naprawdę jest mi bardzo źle, że, że mi się nie, że mi naprawdę te przedmioty zniknęły. A, a miałem dom zbudować, no i tak pewno chyba tego domu nie zbudujemy. Ale chociaż z drugiej strony to nawet lepiej, bo możemy wynająć jakiś dom z wioski. Dobra, może to nie jest do końca wynająć, ale po prostu przywłaszczymy jakiś domek. Dobrze, stanę przy tym drzewie, zaraz i tak się spali szkielecie.
Co to jest? No za dużo tych potworów. Mogłem robić, mogłem robić wstęp rano. Oczywiście tutaj o poranku tym, bo, bo mnie jest ósma czterdzieści osiem, a więc... Na trochę czasu mam. No kurde, no. No szybciej to słońce wschodzi, bo za szybko. Bo za wolno wstajesz, no. Zajdź się. Ja mogę przecież słomę zabrać jeszcze, więc nie martw się, mogę sobie zabrać słomę i sobie zrobić z niego dużo chleba. Więc o żywność nie muszę się martwić. O kilof też nie muszę się martwić, bo przecież mogę zdobyć, znaczy no, wykopać drewno po prostu i tyle. Tutaj już mogę przyznać, że ten fragment mógł być trochę niesłyszalny, ponieważ tak trochę cicho mówiłem, ale myślę, że za niedługo będę już mówić takim bardziej normalnym głosem, więc już będzie okej, bo powoli jakby już trenuję swój głos, żeby gadać już tak bardziej normalnie, jak jakieś pięcioletnie dziecko. Chociaż no nie wiem, jak brzmi pięcioletnie dziecko, bo ostatnio słyszałem, nie wiem, chyba z kilka lat temu. O. O, no jeszcze można teraz usłyszeć, usłyszeć jakby muzyczkę z Minecrafta. Ogólnie się zapytajcie, czy wolicie muzyczkę z Minecrafta, czy tą muzykę, którą dawałem wcześniej do filmu. Chociaż i tak pewnie nikt nie napisze, bo, bo myślę, że mam społeczność, żeby w ogóle ktoś mi pisał. Chociaż widziałem niektórych youtuberów, którzy mają na przykład y, kilka subskrypcji, ale na przykład już yy, ale na przykład mają kilka komentarzy. Więc pewnie to są naprawdę jacyś fani, którzy naprawdę chcą od początku być. Albo to po prostu są youtuberzy, którzy też kiedyś mieli swoje kanały, albo byli, albo mieli jak, albo mieli jakąkolwiek jakby aktywność kiedyś, więc tyle. A ja jestem po prostu youtuberem znikąd, po prostu się pojawiłem, pomyślałem o stworzeniu kanału, więc się zaczynało. Najpierw jakby swoją rodzinę zachęcałem, potem jakby innych ludzi. I tak się po kolei szerzyło. Jeszcze, jeszcze są nawet takie nawet są takie grupy, że na przykład się dzielą subami, żeby po prostu jakby wesprzeć takich małych youtuberów. A teraz tworzymy sobie chleb, żeby mieć trochę jedzenia. Dobra, no to mamy bardzo dużo chleba, siedemdziesiąt osiem chleba, to to myślę, że mi starczy.
O, nawet teraz mi się przyda. Ale potwory mnie atakują, no to naprawdę to jest obowiązkowe, że musiał stawić trochę drewna. A w tej jaskini to bardzo dużo pająków było. Nie wiem, czy to jest spawner, czy, czy coś, ale myślę, że w następnym odcinku może tam się wybierzemy. O ile, o ile ktoś nie napisze jakiejś lepszej propozycji, co wątpię. To teraz sobie robimy drewno. <clears throat> Tak, tak, robimy drewno. Po co się przejmować? Drewno robimy. A przynajmniej rąbaliśmy teraz. Idziemy. Idziemy. Stworzymy trzy deski, żeby jedną przerobić sobie na węgiel drzewny. Tak, powstanie węgiel drzewny, zrobimy pochod-, zrobimy na pewno drzwi. No trochę damy ciała. Chociaż mi się wydaje, że teraz już nie będzie tej, tej wtopy z tymi drzwiami, że nie będą się klonowały. No nie klonują się, więc jest dobrze. Ale tutaj widzę jakiś błąd, że od razu jakby trochę się... Rzecz jest. Dobra, mam tutaj trochę węgla drzewnego, więc stworzymy pochodnie sobie. Stawiamy tutaj, no i tak patrząc, to mój domek jest gotowy. O, możemy zrobić sobie nawet taki kilof. Schowam sobie zbędne przedmioty. No i możemy pójść teraz tak trochę do tej jaskini, bo po filmie jakby jeszcze nie będzie trwać dziesięć minut, więc pójdziemy sobie trochę po tej jaskini, sprawdzimy, co to początkowo jest, czy jest, jest jakiś chociaż wę-, węgiel. O kurde, patyki zapomniałem. Zapomniałem, że tutaj chyba patyki padają w tej wersji. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd tej wersji, czy po prostu, czy po prostu w tej wersji wpadają patyki jako takie małe gałęzie. Ale mi się wydaje, że to chyba jest taka norma tej wersji, bo po prostu mi się tak wydaje. Chociaż, chociaż wątpię, bo na razie nie widziałam żadnego na razie takiego youtubera z tych, co oglądam, że, że ktoś w tej wersji ma jakby swoje te, te patyki. Kurde, tak trochę pomieszam, ale no po prostu wątpię, że ktoś to ma po prostu chyba jakby moja część. Aha, i to była cała jaskinia, serio. Tylko jakieś kilka, kilka jakiegoś gruzu niepotrzebnego i koniec. Zmarnowałem dwie pochodnie, więc, więc to po prostu zabierzmy te pochodnie ze sobą. Po co je trzymać? Wyjdziemy ze jaskini, no i się pożegnamy.
Dobrze, no to jesteśmy z powrotem, no i chcę podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się ten film spodobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić sobie subskrypcję z dzwoneczkiem na kanale, żeby nie pominąć żadnego filmu. Zachęcam Was też do oczywiście komentowania filmu z oceną na przykład y, albo z propozycją na następne kontenty. To był Kubakok, na razie.